Waldemar Żurek za Adama Bodnara to taka nominacja, no, która jest dość głośna. Sędzia Waldemar Żurek bardzo mocno sprzeciwiał się tym zmianom w wymiarze sprawiedliwości wprowadzanym za rządów PiS-u. No, jest takim symbolem sprzeciwu, no, ale jak też powiedział premier w stosunku do jego nominacji również, że to są decyzje, które będą owocowały twardymi decyzjami w praktyce. Jak panowie oceniają właśnie tę nominację? Czy to właśnie będzie minister sprawiedliwości, który no, przykręci jeszcze bardziej śrubę?
No tego chyba właśnie jest, czy będzie jutro Waldemar Żurek tym ministrem, żeby takie zadania wykonać. To wydaje mi się, że premier, myśląc o wyborach w 2027 roku, przede wszystkim ma problem taki, że ucieka mu ta baza. Nie chodzi już tylko o nadbudowę, o wyborców takich, których może skusić, przyciągnąć w jednych czy drugich wyborach, ale nie ma tych swoich pewnych kilkunastu czy 20%, czy coraz mniej może myśleć o tym stabilnym elektoracie, widząc, co dzieje się w mediach społecznościowych w ostatnich miesiącach. Tam jest potężne, szczególnie po wyborach prezydenckich, rozprężenie, jest rozczarowanie tym, co się wydarzyło. Jest rozczarowanie też rządami Platformy i myślę, że właśnie Kierwiński i Żurek mają gdzieś silnych razem i nie tylko, nawet jeżeli nie konkretnymi działaniami przekonać, to przynajmniej próbami podjęcia tych działań, samą retoryką i zagrzewaniem do boju, to przynajmniej ma być gdzieś przygotowanie tego gruntu, odzyskanie tej, mam wrażenie, w jakiejś części utraconej bazy elektoratu Koalicji Obywatelskiej. Stąd właśnie tych dwóch polityków w rządzie. Jeżeli chodzi o to serce i nawiązanie do tej polityki miłości, to było takie sformułowanie, że to my jesteśmy ci dobrzy i tamci źli, że to dla premiera jest wszystko jasne.
Walka dobra złem się nie skończyła, tak?
To jest naprawdę podział, jest jasny świata manichejski, dobro, zło. Tutaj premier nie ma żadnych wątpliwości, więc jak najbardziej to serduszko mógł premier dzisiaj też pokazać, ale no wydaje mi się, że chodzi o to też w tej właśnie rekonstrukcji o takie jeszcze więcej tego samego, jeżeli chodzi o to, co działo się na początku rządów tej koalicji. Ma być po prostu twardo, mają być znowu, ma być znowu dużo mowy o rozliczeniach, bo nie wiem, czy to będą rozliczenia, czy po prostu zagrzewanie do boju. No chodzi o to, żeby faktycznie już powoli zbierać się do tych wyborów, nie marudzić, bo też takiej narracji trochę dzisiaj było, żeby tam Gdzieś głowę podnieść do góry, już się nie kulić, nie przepraszać za to, że żyje, tylko twardo walczyć, iść do przodu. No i ten Kierwiński, jak rozumiem, i Żurek mają być symbolami tej walki, ale no, tak szczerze mówiąc też średnio to widzę, żeby faktycznie jakoś szczególnie mieli być bardziej skuteczni niż ich poprzednicy.
No, gwoli sprawiedliwości należy dodać, że ta druga strona też uważa, że to jest walka dobra ze złem, tylko inaczej widzi wektory, powiedzmy.
No jasne.
Jeśli chodzi o Waldemara Żurka, no to rozumiem, że on ma przyspieszyć, nie wiem, działania prokuratury, która zwłaszcza w niektórych sprawach, jak powiedzmy śledztwa w sprawie Grzegorza Brauna, no działa dość powoli. No, to są dość proste czyny i wciąż dzisiaj się chyba pojawił akt oskarżenia w jakiejś sprawie, ale to zdecydowanie działa za wolno. Też rozliczenia PiSu, w sensie te wszystkie śledztwa, które od czasu do czasu się nam tak migają przed oczami i pokazują różni politycy Platformy, no one się pokazują, po czym znikają. Są postępowania w fazie bardzo przygotowawczej przed Trybunałem Stanu, tam też się niewiele dzieje. Więc tutaj też jest pole do popisu dla nowego ministra, który, jak rozumiem, swoją no, osobą i swoim doświadczeniem życiowym ma gwarantować, że będzie w tym, nie chcę powiedzieć zajadły, ale że będzie bardzo zdecydowany. Jeśli chodzi o Marcina Kierwińskiego, tutaj to za chwilę.
To, bo właśnie, bo za sekundkę, to zaraz przejdziemy, bo to jest drugi na mojej liście pan minister, ale zanim Waldemar Żurek, chciałbym, żeby panowie ocenili na tak czy nie. Dobrze, że jest taka zmiana, czy źle, że jest taka zmiana?
A to jeszcze ja nie zdążyłem skomentować samej nominacji, a już muszę się o nich powiedzieć.
Proszę.
Wiecie co, bo problem polega na tym, że tak długo jak hierarchia aktów prawnych w Polsce wyglądała tak, że mamy uchwały, ustawy, potem prawo konstytucyjne, a na samej górze konferencję prasową premiera, to jeszcze było w miarę jakby łatwo i przewidywalnie. Problem zaczyna się, gdy w tej hierarchii ustaw nad konferencją prasową premiera jest SMS z amerykańskiej ambasady. I mówię o tym nie bez powodu, nie tylko dlatego, że tak jest, ale także dlatego, że to jest fundamentalna przeszkoda dla rozliczeń dzisiaj. Czego nie zrobiłby minister sprawiedliwości Waldemar Żurek? Zawsze napotka, czy może napotkać na granicę, którą przyślą mu na sygnalu tam Pete Hegseth, czy Marco Rubio, czy J.D. Vance, która będzie brzmiała jakby nie, tych nie ruszamy, tak? To są nasi ludzie, to są ludzie szeroko pojętego obozu MAGA i nie możemy sobie pozwolić na tego rodzaju precedens, że jakieś liberalne rządy, a do tego obozu
Aż tak będą mocno ingerować, tak?
Ale uważasz, że im aż tak zależy na pisowcach?
uważam, że jest tak. Uważam, że ryzyko tego precedensu jest istotne. To znaczy, jeżeli pozwolimy, żeby w jednym sojuszniczym kraju liberałowie, czyli członkowie tego wrogiego nam unijno-eurokratyczno-łokistowskiego obozu, rozliczali za pomocą narzędzi typu Trybunał Stanu ludzi z szeroko pojętego naszego obozu, to co jest dalej? To może jeszcze izraelskiej opozycji pozwolimy robić Netanyahu, albo pozwolimy, żeby, nie wiem, Rumunię robili w co drugim europejskim państwie, tak? No właśnie nie. Wydaje mi się, że nawet jeżeli w tej mojej wypowiedzi jest odrobina takiej, wiesz, publicystycznej przesady, że tak to trochę wygląda, bo zastanówmy się nad tym, jak miałoby to wyglądać w wyobrażeniu polityków Platformy Obywatelskiej. Znaczy tak, że naprawdę ten scenariusz z wsadzaniem polityków byłej koalicji rządzącej, dzisiejszej opozycji do więzienia się realizuje i co? I prezydent Nawrocki nic nie robi? No nie, no oczywiście, że ich ułaskawia hurtem, tak jak robił to prezydent Duda. Albo ktoś ze Stanów Zjednoczonych to przecina, mówiąc, że po prostu musicie przestać to robić w interesie wspólnego wysiłku obronnego i dobrej współpracy transatlantyckiej i to się kończy. Stąd teraz moja super cyniczna interpretacja sytuacji jest taka, że pan minister Waldemar Żurek może być człowiekiem po prostu, który ma się w tym procesie po prostu spalić, tak? Znaczy ma się zużyć, tak? Ma próbować i dowieść, kolejne okropne, nowomodne słowo, to, czego postępując w logice prawa minister Bodnar dowieść nie zdołał i jak mu się nie uda, to trudno, no to jest przecież człowiekiem do wymiany, tak jest.
Dobrze, Jakub, to szybka recenzja, tak czy nie? Na plus czy na minus ta kandydatura?
Ja myślę, że tu będę nudny i przewidywalny i wszystkim będę dawał szansę hurtem i mówił, że taka moja publicystyczna zasada, żeby na początku im dać się wykazać, więc tu...
Czyli na plus.
Czyli tak, poczekam na rezultaty.
Czy ja myślę, że gorzej nie będzie, tak? To znaczy z Adamem Bodnara chyba nikt nie był zadowolony. To znaczy z jednej strony ci, którzy oczekiwali bardzo szybkich rozliczeń, ci najbardziej zagorzali zwolennicy Platformy Obywatelskiej, byli rozczarowani, no bo on jednak tutaj, prawda, ten akademik, potem RPO, to jednak był zbyt miękki. A Waldemar Żurek jako ten najsilniejszy z silnych razem ma przyjść, już nie mieć żadnych zahamowań. Przy czym też o tyle ciekawe to, co mówił Jakub, że jeżeli jemu się nie uda, to już no, nie będzie się dało z niego zrobić pisowca, tak? Albo miękiszona. Więc w tym sensie to być może jest pewnego rodzaju wymówka, tak?
To już tylko Ewa Wrzosek wtedy zostanie pod
I tutaj rzeczywiście wydaje się, że to, co tutaj Jacek mówił, jest istotne, znaczy, że Tusk rzeczywiście chce przed tą częścią swojego elektoratu, także częścią środowisk, które go popierają, mieć jasną wymówkę, że jak już dał szansę Żurkowi, no to zrobił, co się dało, tak?
A ty dajesz mu plus czy minus? Czy dobra?
Nie no, czy ja uważam, że no, prawie każdy byłby lepszym ministrem niż Bodnar, tak? Bo ja uważam też, że Bodnar był człowiekiem, który jednocześnie jak najbardziej był gotowy naginać prawo dla realizacji swoich celów politycznych, co pokazał ileś razy na przykład wysyłając policję do siedziby Marszu Niepodległości pod pretekstem, że 7 lat wcześniej na jakimś marszu anonimowa osoba coś powiedziała i w związku z tym on teraz ma powód, żeby wysłać policję w ciągu kilku godzin i przeszukiwać wszystkie dokumenty, tak?
Czyli dobra zmiana. A Waldemar Żurek nie będzie podejmował takich kontrowersyjnych decyzji?
Nie wiem, czy Waldemar Żurek będzie podejmował takie decyzje, bo to będzie też ciekawe napięcie, bo Adam Bodnar miał jednak, to był człowiek międzynarodowych organizacji praw człowieka, tego typu środowisk, tak?
No właśnie.
Waldemar Żurek jest polskim sędzią, więc dla niego te kwestie stricte polskich sędziów sprzed reform Ziobry i Po 2018 roku to jest kluczowa sprawa, bardziej niż powiedzmy te wszystkie kwestie ideologiczne, prawa człowieka i tak dalej, które dla Bodnara były kluczowe. Więc to będzie też o tyle ciekawe, że przecież Żurek, wydaje mi się, ma duże szanse być takim Ziobrą à rebours, tak? No bo przecież on nawet, wydaje mi się, jest w tym samym czasie, w tym samym miejscu studiował prawo, co Zbigniew Ziobro, tak? I teraz oni będą się tak nawzajem na siebie krzyczeć. Ziobro już, prawda, jest gotowy, żeby rozewrzeć szaty i powiedzieć, że oczywiście się nie stawi, ale w razie czego pójdzie do więzienia, jeżeli ten straszliwy Żurek go wezwie, ale to on wsadzi Żurka do więzienia, tak? I będą się tak nawzajem panowie na siebie krzyczeć. To, co jest moim zdaniem istotne, to jest to, że przeciętnego człowieka, który naprawdę już ma, nieszczególnie go interesuje, jaki sędzia skąd jest i kto miał rację i kiedy się zaczął kryzys w wymiarze sprawiedliwości, no nie ma szans, żeby Żurek go przekonał, że to jest rzeczywiście jakaś jakościowa zmiana. Tak? To będzie niekończąca się wojenka między ludźmi, którzy od 20 czy 30 lat się nienawidzą. I więc Tusk na tym nie zyska.
Ale kończąc, bo chcemy przejść...
Ten mój iksik awansem trochę, bo ja nie zdążyłem negatywnie <laughs> się wypowiedzieć.
No właśnie, nie, no to właśnie panowie, jak głosowanie? Jakub na plus, Jacek na plus.
Czy ja tu jeszcze nie zdążyłem zabrać zdania tak w sprawie oceny ministra Żurka, bo jakby o powodach mówiłem, ale
No właśnie, no to proszę. A, tak.
nie mówiłem, czy uważam, że to jest korzystna, czy nie zmiana, ale no szczerze mówiąc, no jakiś kredyt zaufania oczywiście bym dał człowiekowi, ale niepokojące jest jednak to, że no ma być po prostu dużo bardziej bezwzględnie, szybciej i chyba poza granicami prawa. Czasami mam wrażenie, że tu nie chodzi tylko o to, żeby minister sprawiedliwości robił to, co może robić, ale trochę więcej niż pozwala mu prawo, więc no to jest niepokojące, że te oczekiwania i rozumiem, że taka była, musiała być taka rozmowa z premierem Donaldem Tuskiem, że sędzia Żurek pójdzie dalej zdecydowanie niż Adam Bodnar, bo tylko wtedy ta zmiana ma sens, więc faktycznie jakiś minus jestem w stanie dać przy kredycie zaufania pewnym. No obawę mam po prostu, że faktycznie jeżeli ma być takim siepaczem wręcz i zamiast skalpela z siekierą do tego wymiaru sprawiedliwości podchodzić, no to może być nieprzyjemnie.
Mhm. Ale czyli możemy uznać, że twój głos jest...
Może być ten minus, tak.
Dobrze,
Tutaj wszystko to musi być tak,
<laughs>
może być tak jak...
te nasze wypowiedzi muszą być po prostu
Niech będzie.
Czyli jednak.
takiej zero-jedynkowo, tak? Na końcu wszystko musi być.
A tutaj jest kredyt zaufania z twojej strony, czy nie za bardzo?
No, podoba mi się ta zasada z kredytem zaufania i chętnie bym się dołączył do tych głosów. Z drugiej strony jednak mam też taką zasadę, że uważam, że sędziowie nie powinni przechodzić prosto ze stanu sędziowskiego na stanowisko stricte polityczne. Wiem, że były precedensy, była Barbara Piwnik w rządzie eseldowskim, ale tu, zwłaszcza tutaj być może wyciąganie sędziego, akurat sędziego, który był represjonowany za rządów PiSu i ciągany po sądach dyscyplinarnych, i oddawanie mu Ministerstwa i Prokuratury Generalnej No, on trochę będzie sędzią we własnej sprawie teraz i to mi się do końca nie podoba i dlatego jeśli mam być jednoznaczny, to bym raczej dał minus.
Minus, dobrze.
Nie no, on będzie nawet bardzo bezpośrednio sędzią własnej sprawie, przecież on pozywał, tak, państwo polskie i Ministerstwo Sprawiedliwości o to, że tam bodajże o swoje problemy z zębami, tak? Przecież to on teraz jak hrabia Monte Cristo, on przyszedł tutaj po to, żeby być człowiekiem zemstą, tak? On ma poczucie, że przez 8 lat Ziobro go traktował źle, więc teraz będzie jego czas, żeby wreszcie się wyładować na tych...
I w pewnym sensie, to przepraszam, że wejdę w słowo, to jest prezent dla PiSu, który no, teraz może po prostu pokazywać Żurka jako przykład na to, że sędziowie byli upolitycznieni, że byli proplatformerscy. No, nie do końca rozumiem.
Tak, no właśnie, bo to jest ciekawe, nie? Bo oni mogli wstawić jakiegoś, nie wiem, młodego, mniej znanego prawnika, który by prezentował się jako ktoś, kto jest jednak bardziej umiarkowany, komu zależy przede wszystkim na to, żeby przeciętny człowiek miał szybko i sprawiedliwie rozstrzygniętą swoją sprawę. Ale nie, wzięli gościa, który będzie w 100% pasował do narracji, że mamy po prostu koterię sędziów, którzy są całkowicie zblatowani z politykami i żadnych zahamowań, tak?
No tak, to jeszcze bardziej wzmocni. Mhm.
Więc no, to jest obsługa interesu pewnych środowisk, które stanowią polityczne zaplecze Platformy, a koszty wizerunkowe i znakomity prezent dla PiSu, który zyskuje dowody na swoje tezy.
Ja nie wiem, czy Kacper dzisiaj oglądał TV Republika, ale nawet jeśli nie oglądał, to odwzorował narrację,
Jestem w stanie się domyśleć. <laughs>
która dzisiaj tam leci od rana.
Ja wiem, że ta kandydatura budzi wiele, wiele wątpliwości, ale...
Nie no, oni są na pewno zachwyceni, tak? No przecież dla nich to jest, wiesz, gwiazdka w lipcu, tak? Dla Telewizji Republika.
Dobrze, nasi widzowie na czacie stwierdzili, że Waldemar Żurek za Adama Bodnara to dobra zmiana 8%, źle 22%, bez znaczenia 39% i dlaczego nie Giertych 30%.
A ty nam nie dałeś tej szansy bez znaczenia. A,
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.